Kolekcja to głównie narzędzie marketingowe, ale także sprzedażowe. Jest to subiektywnie dobrany i wyselekcjonowany zbiór produktów z różnych kategorii, połączony wspólną ideą, motywem, promocją, sezonem lub zastosowaniem. W odróżnieniu od kategorii, kolekcje pojawiają się w sklepie internetowym na określony czas, natomiast kategorie zazwyczaj są stałe. Jak stworzyć kolekcję w sklepie Shoper? W panelu administracyjnym przejdź do zakładki Obsługa sklepu, kolekcje. Zobaczysz tutaj listę wszystkich utworzonych w sklepie kolekcji. Z tego poziomu możesz od razu zdecydować, czy dana kolekcja ma być aktywna w sklepie, czy nie oraz która z nich ma być wyświetlana na stronie głównej, ale o tym więcej powiem później. Aby utworzyć nową kolekcję, kliknij Dodaj kolekcję. Zaznacz aktywność kolekcji, wprowadź jej nazwę. Możesz także wprowadzić opis kolekcji, który będzie wyświetlany nad produktami w kolekcji lub pod nimi. Kliknij Zapisz. Po zapisaniu kolekcji pojawią się dodatkowe zakładki. W zakładce Pozycjonowanie możesz wprowadzić metadane, które będą miały wpływ na pozycjonowanie oraz na to, jak kolekcja będzie wyświetlana w wynikach wyszukiwania. Domyślnie dane są skonstruowane w optymalny sposób. Jeśli nie masz odpowiedniej wiedzy w tej kwestii, sugeruję w tym miejscu niczego nie zmieniać. W zakładce Produkty w kolekcji możesz dodać produkty z Twojego sklepu do tworzonej kolekcji. Po dodaniu produktów do kolekcji możesz zmienić ich kolejność. Produkty do utworzonej już kolekcji możesz także dodać z poziomu listy produktów. Zaznacz produkty i z menu multiakcji wybierz Dodaj do kolekcji i wybierz docelową kolekcję. Kliknij Wykonaj. W pakiecie Shoper Premium możesz zaplanować konkretną datę i godzinę dodania produktów do kolekcji. Edytując dany produkt, również możesz dodać go do danej kolekcji lub w analogiczny sposób usunąć go. Aby zweryfikować, jakie produkty znajdują się w danej kolekcji, przejdź do edycji danej kolekcji, do zakładki Produkty w kolekcji. Z poziomu listy produktów również możesz odszukać produkty z danej kolekcji. Skorzystaj z filtrów. Gdzie wyświetlają się kolekcje z produktami? Możesz wyświetlić produkty z danej kolekcji w dowolnym miejscu na stronie sklepu. Przejdź do edytora szablonu, który znajduje się w zakładce Wygląd i treści, Wygląd sklepu, obecny szablon graficzny i kliknij Edytuj układ i styl szablonu. Wybierz stronę, na której chcesz wyświetlać kolekcję, np. stronę główną. Przygotuj miejsce, tworząc nową sekcję. Następnie odszukaj typ modułu, kolekcja wybrana z listy i przeciągnij kafelek. Dodaj nowy do utworzonej sekcji. W formularzu edycji kolekcji wybierz kolekcję, którą chcesz wyświetlać. Dodatkowo możesz skonfigurować inną nazwę kolekcji, niż została ustalona w panelu administracyjnym sklepu. Dodatkowy opis pod tytułem modułu. Maksymalną liczbę produktów wyświetlanych w module. Liczbę produktów w module ze względu na daną szerokość ekranu.
Link do strony danej kolekcji, w której widoczne będą wszystkie produkty z kolekcji. Możesz zmienić treść linku, który kieruje do tej strony. Możesz wyświetlać wiele różnych informacji o produktach w widoku modułu kolekcji. Możesz włączyć skracanie nazw produktów. I standardowo możesz zdecydować, na jakich urządzeniach kolekcja ma być wyświetlana. Jeśli używasz jeszcze szablonu w technologii RWD i chcesz wyświetlić produkty polecane na stronie głównej, to po utworzeniu kolekcji zaznacz opcję Strona główna. Produkty wyświetlą się na stronie głównej w stałym określonym miejscu. Dlatego jeśli jeszcze korzystasz ze starego szablonu, to polecam przejść na szablon Storefront, który dostarcza wielu elastycznych opcji konfiguracji. Kolekcję możesz wyświetlić również jako link w głównym menu sklepu. W panelu administracyjnym sklepu przejdź do zakładki Wygląd i treści, linki w nagłówku i stopce. W sekcji Nagłówek z rozwijanej listy wybierz kolekcję, którą chcesz dodać do menu. Możesz zmienić kolejność linków menu za pomocą metody przeciągnij i upuść. Jak usunąć kolekcję? Na liście kolekcji kliknij ikonę koła zębatego i wybierz opcję Usuń, a następnie potwierdź tą akcję. Oczywiście jeśli nie chcesz usuwać kolekcji, możesz po prostu wyłączyć jej aktywność. Jeśli chcesz usunąć dany produkt z kolekcji, to wystarczy, że przejdziesz do listy jej produktów i wybierzesz opcję Usuń. Za pomocą filtrów wyświetl kolekcję, zaznacz wybrane produkty i z menu multiakcji wybierz Usuń produkty. Kupujący przeglądający produkty w Twoim sklepie może odfiltrować je na podstawie danej kolekcji, np. lato, jesień czy prezenty dla niej. Żeby uruchomić taki filtr, w panelu administracyjnym sklepu przejdź do zakładki Ustawienia, Produkty, Filtry, Opcje przeglądania, zaznacz kolekcję i kliknij Zapisz.